Dzień doberek, dzisiaj starcik Puck, dworzec P K P, tutaj spod parkingu, przy dworcu P K P, stąd troszeczkę asfaltowo, na początek na Darżlubie, stamtąd już przepiękne leśne dukty Puszczy Darżlubskiej. Później będziemy mieli taki naprawdę prześwietny, singlowaty odcinek na wjeździe do Redy. Dalej rezerwat Beka, Osłonino, Rzucewo, czterdzieści parę kilometrów, gravelek. Jedziemy.
No wiadomo, miejski przejazd, ale jest tutaj trochę ścieżek, przynajmniej na początku. Tu na światłach przecinamy drogę wojewódzką dwieście szesnaście, Połczyno, tu w prawo i zaraz w lewo, kierunek Piaśnica, Darżlubie. I teraz skręcamy w lewo, kierunek Leśniczówka Darżlubie. No chciałoby się powiedzieć, że już kończymy z asfaltem, ale to nie do końca właściwe określenie, bo kończymy na pewno z ruchliwą drogą, a przed nami teraz fajny, leśny, ale jednak asfaltowy odcinek. Tutaj Leśniczówka, Darżlubie. Tu mamy pożarówkę dwa, my dalej prosto. Tak przepięknie podmokły teren. A my w lesie jeszcze asfalcik. Takie figury nam się mogą trafić. No i właściwie teraz można już powiedzieć, że kończy nam się asfalt. Jedziemy prosto, a droga dojazd pożarowy jeden w prawo. Tam też jest asfalt, dalej kierunek Kąpino. Tu taki kamień graniczny, trochę widzimy z tej strony trzy dziewięćdziesiąt i tu skręcamy w lewo. Teraz tu w prawo. Mamy dojazd pożarowy jedenaście. Tu tak mocno w prawo. Mamy jedenastkę. I zaraz zjeżdżamy z jedenastki tu w lewo. I widzimy po prawej mamy taką dużą drogę. Ale właśnie teraz sobie tu w prawo jedziemy na tą drogę. I teraz w lewo. To są okolice, leśne okolice miejscowości Rekowo. Teraz tu w prawo. Tu ostrożnie, bo w tym miejscu przecinamy drogę wojewódzką dwieście szesnaście. Początek taki jakby trochę taka, taki leśny parking, placyk.
Tu widać, jak jesteśmy wysoko. No, tu bardzo blisko jesteśmy drogi dwieście szesnaście, a jednak o wiele piękniej. Tutaj w prawo. Tutaj łatwo rozpoznać, w którym jesteśmy miejscu. Taka polana. Początek większości zjazd. Teraz będzie troszeczkę podjazdowo chwilami, a nawet kilka metrów trzeba podejść. Kto może, to podjedzie, kto nie, to kawałek się przejdzie. No, kilkanaście metrów było takich, powiedzmy, że musiałem to przejść, ale warto. No i tutaj można powiedzieć, że nam się kończy ta taka leśna, singlowato podobna przygoda. Tutaj w lewo i równolegle do ogrodzenia. Jakby ktoś nie był pewny, mamy tu niebieski szlak. A tu mamy miejsce, gdzie zjeżdżamy z niebieskiego i wjeżdżamy sobie na ulicę. Teraz tu przecinamy ulicę Długą, to jest ulica Długa. Taki ładny, ładna kapliczka i tu w lewo. I mamy przejście przez tory. I ciśniemy tu, w prawo. A w tym miejscu nam się zaczyna tutaj droga rowerowa. Tutaj skręcamy w lewo. Po prawej mamy wydzielony ciąg, jak widać, poziomy, czyli pieszo-rowerowy. Także pieszy ma pierwszeństwo. Mostek na rzece Reda. I zaraz skręcamy w lewo. Tu ulica Obwodowa, a my tutaj skręcamy w lewo. W sumie w lewo to pierwsza. Tu w lewo. Tu z ulicą Torfową kończy nam się betonka. Są to właśnie okolice yy, Łąki. Tak sobie sam nazywam, ale no nazwa nie jest jakaś moja wymyślona, to nie wiem, czy dobrze umiejscowiona. Yy, Moście Błota. I teraz opuszczamy administracyjnie Redę. Tutaj skręcamy w prawo. Przed nami piękny, asfaltowy jednak odcinek. Generalnie tu jest bardzo dużo właśnie w tych okolicach łąk, mości błot asfaltowych dróg, takich staroasfaltów. I teraz przed nami ulica Ruchliwa, ulica Gdyńska, w prawo Kazimierz, w lewo Mrzezino. Tu skręcamy na kilkadziesiąt dosłownie metrów w lewo i zaraz w prawo wzdłuż rzeki Reda, kierunek rezerwat Beka. I za mostem na Redzie w prawo. No i właśnie wyjeżdżamy tutaj, przed nami rezerwat Beka. Tutaj mostek na rzece, a my skręcamy w lewo. Tu mamy tablice informacyjne.
I teraz w prawo. Tu jest możliwość odbicia i podjechania na wieżę widokową. Tam jest taka wieża widokowa, ale to tylko informacja. Gdzieś już tam jest na jakichś kursach. Tutaj mostek na rzeczce o dźwięcznej nazwie Gizdebka. I teraz w prawo. To już jest miejscowość Osłonino. Teraz tu w prawo i zaraz w lewo. I w zasadzie do Rzucewa ciśniemy asfaltem. Prosto. I właśnie Rzucewo. My tutaj lekko w lewo i zaraz w prawo. I tu w prawo osada łowców fok. Tam po prawej widzimy pałac w Rzucewie. I jesteśmy Nadmorski Park Krajobrazowy. I tu przed krzyżem prosto. I tu w prawo. No, sporo ognisko tam można sobie zrobić. I teraz po drodze różne ciekawostki. I teraz w lewo. Tutaj taka chata słupowa było napisane. Teraz mamy przepiękną taką leśną drogę. W odległości może jedziemy w tej chwili, nie wiem, stu metrów od Zatoki Puckiej. Także droga tutaj wzdłuż linii brzegowej. Tylko takie chwilowe odbicie. Proszę, tutaj jest pięknie. Tam widać Półwysep Helski, tam Puck, spokojne morze i dróżka tutaj w prawo. Tu mamy mostek. I teraz mamy takie rozwidlenie, skręcamy tu w lewo. I teraz mamy takie dosyć ważne miejsce. Tutaj nam droga skręca w lewo. My jesteśmy na skraju takiego lasku i pola. Tu skręcamy w prawo. Jedziemy teraz tą granicą. I po chwili tutaj mamy taką wydeptaną ścieżkę. Tu skręcamy w lewo. Jesteśmy na skarpie, powiedzmy na wzniesieniu. Po lewej pole. Jedziemy takim skrajem. No już widać Puck. Znaczy już powrocik. No taki dosyć wymagający, krótki zjazd. No i teraz jeszcze jeden. Już mniej wymagający. I przed nami zabudowania Puck. I proszę, tutaj przy takiej stacji rowerowej sobie wjeżdżamy w lewo i w prawo. Tu w prawo ulica Nowy Świat. I w lewo i jesteśmy. Infinito.